Usiądź wygodnie w miejscu, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał przez około 10 minut. Zadbaj o to, by w razie potrzeby móc odchylić się do tyłu i bezpiecznie o coś oprzeć. Ułóż dłonie na udach. Delikatnie opuść powieki i rozluźnij ciało. Weź 3 głębokie oddechy, zaczynając od długiego, pełnego wydechu. Teraz skup świadomość na prawej stopie i odczuj jej ciężar. Jeśli nie zauważasz żadnych wyraźnych wrażeń, nie przejmuj się. Twoja uwaga na prawej stopie wystarczy. Teraz skup świadomość na prawej łydce, kolanie i prawym udzie. Odczuj lewą stopę, lewą łydkę, kolano i lewe udo. Skup teraz całą swoją uwagę na obszarze miednicy, podbrzuszu, dolnej części pleców, górnej części pleców, na brzuchu i na klatce piersiowej. Przenieś teraz świadomość na prawą dłoń, prawe przedramię i prawe ramię. Odczuj lewą dłoń, lewe przedramię, ramię i szyję. Skup uwagę na prawym uchu, na lewym uchu, na szczęce i poczuj, jak delikatnie się rozluźnia. Skup się na policzkach, powiekach, na czole i na skórze pod włosami.
Spróbuj doświadczyć całego ciała, zwracając uwagę na wrażenia, jakie z niego płyną. Bardzo dobrze. Teraz uświadom sobie, że wszystko jest energią i informacją. Że jesteś zanurzony w polu wszelkich możliwości i pozwalasz sobie ich doświadczać. Przenieś teraz uwagę do swojego serca w okolice mostka. Wyobraź sobie, jak przestrzeń ta delikatnie się rozszerza. Możesz ją obserwować swoim wewnętrznym wzrokiem lub przyłożyć delikatnie dłoń i poczekać na wrażenia, jakie się pojawią. Gdy odczujesz już pole serca, uświadom sobie swój temat i wyobraź, jak miękko zanurza się on w tej przestrzeni. Teraz skup całą uwagę na lewej dłoni. Odczuj, czy ta dłoń jest ciepła, czy zimna, wilgotna, czy sucha. Czy przepływa przez nią jakaś energia? Jeśli tak, to jaka? Może jest to mrowienie, może pulsowanie, uczucie ciężkości, a może jeszcze coś innego. Gdy odczujesz już energię lewej dłoni, uświadom sobie stan, który pragniesz zmienić. Stan teraz. Odczuj dyskomfort z nim związany i połącz go w wyobraźni z lewą dłonią. To jest twój pierwszy punkt. Teraz przejdź do prawej dłoni i na niej skup całą uwagę. Odczuj wszystkie wrażenia z niej płynące, takie jak ciepło lub zimno, mrowienie czy pulsowanie. Gdy odczujesz już energię prawej dłoni, uświadom sobie swój wybór, to, czego pragniesz, i połącz go z prawą dłonią. To jest twój drugi punkt.
Teraz wypowiedz w myślach intencję, na przykład uzdrowienie czy transformacja. Odczuj obie dłonie jednocześnie i wyobraź sobie, jak twoja uwaga schodzi z głowy do serca w postaci małego kamyczka wpadającego do jeziora. Zobacz, jak ten mały kamyk wywołuje przyjemne fale rozchodzące się na boki. Wraz z nimi może pojawić się błogość, wdzięczność, miłość czy ekstaza. Ale może to być również spokój, bezruch lub cisza. Utrzymuj świadomość w obu dłoniach jednocześnie i rozkoszuj się tym przyjemnym stanem 2-3 minuty lub tyle, ile zechcesz. Życzę Ci pięknych transformacji.